Dzień dobry, jestem Magda, jestem trenerem personalnym i doradcą żywieniowym. W branży fitness pracuję od dwa tysiące dziesiątego roku i zajęłam trzecie miejsce w ogólnopolskim konkursie na trenera roku. A w dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jakie były moje dwa kluczowe nawyki żywieniowe, które spowodowały, że nie tylko schudłam, ale również utrzymałam wagę. Zapraszam. Dwa podstawowe nawyki żywieniowe, które są według mnie kluczowe do tego, żeby mm, schudnąć, zachować uzyskaną wagę, a także zachować zdrowie, to pierwszy z nich to jest to, żeby osiemdziesiąt procent pokarmu, żywienia, które wybierasz, to było prawdziwe jedzenie. Prawdziwe jedzenie to takie jedzenie, które albo urosło, albo się urodziło. I będą to produkty naturalne, nisko przetworzone, takie, jak popatrzysz na etykietkę na przykład takiego produktu, to tam będzie zaledwie kilka składników, maksymalnie powiedzmy pięć składników. Będą to takie produkty, które są dla nas no, nieprzerobione, nieprzetworzone w żaden sposób. Zaliczamy do nich warzywa, owoce, mięso, ryby, jajka, zboża, ale takie nieprzetworzone, na przykład kasze albo dobrej jakości chleb, żytni czy też gryczany, ale koniecznie na zakwasie. Będą to zdrowe tłuszcze, orzechy, pestki, oliwa, awokado, olej kokosowy, zioła, przyprawy, miód i oczywiście woda do picia. Jeżeli osiemdziesiąt procent Twojego jadłospisu będą stanowić właśnie te produkty, to będzie duża szansa, że Twoja waga zacznie się zmniejszać, a już na pewno, że Twoje zdrowie zacznie się poprawiać. dwadzieścia procent diety mogą stanowić takie produkty, powiedzmy, rekreacyjne, które lubisz, e, które są oczywiście bardzo atrakcyjne pod kątem smaku, ale nie są one zdrowe i nie są one korzystne dla naszej sylwetki. Niestety, e, zanim zaczęłam nagrywać ten filmik, to pomyślałam sobie, że to, o czym ja dzisiaj mówię, to jest tak oczywiste, że nawet nie wiem, czy powinnam na ten temat nagrywać film. Natomiast kiedy tylko wchodzę do jakiegoś sklepu i na przykład stoję przy kasie i obserwuję tą osobę, która jest akurat przede mną, która wykłada swoje zakupy na taśmę, to uświadamiam sobie, że jednak wciąż nie wiemy, w jaki sposób się odżywiać, nie wiemy, co kupować, nie wiemy, co jest zdrowe. Oprócz tego Wy opowiadacie mi o tym, w jaki sposób Wasi współpracownicy odżywiają się w pracy i jak to wygląda wśród Waszych znajomych. I no niestety sprawa wygląda nie, niezbyt kolorowo, dlatego też postanowiłam nagrać ten film. W diecie Polaka przede wszystkim jest mąka pszenna, to jest produkt, który jest dla nas numer jeden i oczywiście nabiał. To są dwa produkty, bez których standardowy Polak nie wyobraża sobie życia. I E, osiemdziesiąt procent zwykle naszej diety to jest właśnie dieta pszenna, jest to dieta, która jest oparta na mące, czyli jemy kanapki, jemy makarony, e, jemy oczywiście pieczywo, jemy, e, pizzę, makarony, m, pierogi, jakieś placki i to właśnie stanowi większą część naszej diety. Oczywiście nie mówię o takich produktach jak słodycze, chipsy, alkohol, słodkie napoje, słone przekąski, jakieś takie zupy, e, chińskie i tego typu rzeczy, bo to jest dla mnie oczywiste i myślę, że większość z Was jednak rozumie i, i wie, że nie jest to prawdziwe jedzenie, tylko jest to jedzenie przetworzone. Natomiast wszystko, co jest z mąki pszennej, jakieś tam placki i te, takie inne produkty, które niestety dla nas stanowią osiemdziesiąt procent, nie zaliczamy do prawdziwego jedzenia, ponieważ nie są one bogatym źródłem, e, witamin, związków mineralnych i tego typu, e, e, potrze-, potrzebnych nam elementów. Żeby powiedzieć o czymś, że coś jest prawdziwym jedzeniem, to, to jedzenie powinno być bogate w witaminy właśnie, w składniki mineralne, w enzymy, w antyoksydanty, w dobrej jakości tłuszcze, w aminokwasy. I wtedy możemy powiedzieć, że coś jest odżywcze i że coś jest dla nas prawdziwym jedzeniem. Jeżeli idziesz do sklepu i robisz zakupy, to koniecznie czytaj etykiety, patrz, co tam jest, po prostu z tyłu napisane, co kupujesz i co będziesz za chwilę jeść. Czy lista składników nie jest tak czasami bardzo długa, czy na tej liście składników <clears throat> nie znajdują się, e, mm, składniki, które, których nie potrafisz na przykład przeczytać albo wymówić, e, bo na pewno nie są to wtedy naturalne składniki i na pewno czegoś takiego nie potrzebujemy. Także to jest taki pierwszy krok. Jeżeli myślisz o swoim zdrowiu, myślisz o odchudzaniu, myślisz o tym, żeby się lepiej poczuć, mieć więcej energii, to koniecznie zwróć uwagę na jakość jedzenia, które zjadasz. Patrz na jedzenie nie jako na coś, co ma być tylko łatwe i szybkie do zrobienia, ale na, na coś, co ma odżywić Twój organizm. Bo Twój organizm to jest jak takie Porsche, jak taki po prostu najlepsza maszyna i najlepszy samochód. Jeżeli mężczyzna kupuje Porsche, kupuje dobre auto, to on prawdopodobnie nie pojedzie na stację i nie wleje byle jakiego paliwa, no bo skoro kupił taki samochód, to będzie o niego dbał, będzie je szanował, będzie po prostu, jak tylko coś mu tam zastuka w aucie, to od razu będzie jeździł do mechanika, będzie naprawiał, będzie po prostu je pucował i mył. E, a my, mm, patrząc na samych siebie, to czasem nie mamy pieniędzy, żeby zrobić badania, nie mamy pieniędzy, żeby kupić dobre jedzenie, nie mamy pieniędzy na to, żeby zrobić, e, pójść do lekarza, zrobić U S G, już nie mówiąc o, o takim luksusie, jak jest, e, jak jest trener, tak? Bo, e, trener personalny również nie jest na liście naszych potrzeb i nie musi być, ale jednak zwróćcie uwagę na to, że większość tych pieniędzy my wcale nie wydajemy na zdrowie, nie wydajemy na swoje dobre samopoczucie, a wszyscy jednak, albo większość z nas deklaruje, że zdrowie jest dla nas najważniejsze. Drugim takim, e, nawykiem, który jest, e, konieczny do tego, żeby schudnąć, zachować wagę oraz czuć się i być zdrowym, to jest to, żeby nie podjadać między posiłkami.
Mówię o tym, ponieważ no, obserwuję moich podopiecznych, którzy rozpisują mi swoje tam posiłki, robią taki spis, co oni jedli, o której i, i, i tak dalej. I ja po prostu zauważam, że my często jemy po prostu co chwilę. Jemy co godzinę, co dwie godziny. Nie mamy czasu na przykład w pracy, żeby usiąść, zjeść porządnie posiłek, więc jemy go na raty. Jak mamy małe dzieci, to również jemy na raty. Jak gotujemy jakiś posiłek, to cztery pięć razy musimy skosztować ten posiłek, zanim on zostanie zrobiony. To jest oczywiście kwestia też tego, że zwłaszcza kobiety boją się najeść do syta i po prostu jedzą jakiś tam jogurt z, z jabłuszkiem albo jakieś musli, które nawet nie powoduje, że one są najedzone i za dwie trzy godziny znowu musimy jeść kolejny posiłek. Tak więc to jest niezwykle ważne, żeby nie jeść cały czas, żeby zjeść, usiąść, zjeść porządny posiłek, najeść się tym posiłkiem, następnie przez cztery minimum godziny nic nie jeść, nic nie pić, co ma kalorie i następnie zjeść kolejny posiłek. To jest niezwykle ważne i jest to naprawdę duży problem. Duży problem. My naprawdę jemy non-stop, przekąszamy coś, dojadamy, e, przegryzamy, częstujemy się, co tam nam ludzie nie przyniosą i czym nas tam nie poczęstują, to my oczywiście wszystko jemy i kompletnie nie zwracamy na to uwagę. Jeżeli będziesz stosować ten pierwszy nawyk, czyli będziesz zwracać uwagę, żeby jedzenie, które wybierasz, było dobrej jakości, żeby było nisko przetworzone i będziesz najadać się posiłkiem do syta, to jest duża szansa, że nie będziesz odczuwać potrzeby na to, żeby podjadać. W dzisiejszym filmie to wszystko. W kolejnym filmie będę rozwijać ten temat. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która ogląda moje vlogi, która uczy się, która się rozwija, to mam dla Ciebie niespodziankę. Jeżeli dotrwałaś do końca tego filmiku, to e, możesz zakupić mojego e-booka pięć powodów, przez które wciąż nie możesz schudnąć w atrakcyjnej cenie czternaście złotych dziewięćdziesiąt groszy. E, tutaj jak klikniesz e, w ten link albo też e, podlinkuję to pod spodem, znajdziesz stronę, na której możesz kupić mojego e-booka i znajdziesz kod, który jest ważny do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, to wszystko, co mam dzisiaj do powiedzenia. E, mam nadzieję, że to, co dzisiaj usłyszałaś, usłyszałeś, wdrożysz do swojego życia. Jeżeli oczywiście jeszcze tego nie stosujesz, bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i widzimy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia.